Witajcie! W dzisiejszym filmie pokażę wam moją topkę pięciu najlepszych atakujących dysków Metal Fight Beyblade. Układałem ją bez dysków serii zero G, bo według mnie jest to już mocno inny system, mimo że można łączyć niektóre części. Dodatkowo, aby nie było nudno, postanowiłem, że każdego elementu poza Metal Face mogę użyć tylko w jednym combo. Myślę, że taki format będzie ciekawszy niż pokazanie kilku podobnych dysków, na przykład ze zmienionym samym tipem. Przygotowując to wideo, połamałem także rubber semi-flat z mojego Blitz Unicorno, więc docencie w komentarzach i łapkami w górę. Okej, po przydługim wstępie zacznijmy top pięć najlepszych ataków Metal Fight Beyblade. pięć. Bitlinks osiemdziesiąt pięć X F. Jest to zdecydowanie najcięższy do opanowania dysk w całym zestawieniu. Extreme Flat przy najmniejszym błędzie potrafi sam wypaść z areny bądź jeździć bez sensu wokół niej. Jeżeli jednak go opanujemy, odwdzięczy się szybkością, co w połączeniu z niskim trackiem daje zabójcze efekty. Góra to Bitlinks. Tak szalony spód musiałem zrównoważyć elementami, które mają wyważony atak, ale doskonale sprawdzający się przy takiej szybkości. Oczywiście trzeba używać go w attack mode, ale to chyba oczywiste. cztery. Blitz Unicorno C H sto dwadzieścia Right Rubber Flat. Jeden z moich ulubionych metali, jeżeli chodzi o serię cztery D. Oczywiście używany w Assault Attack Mode. Jest to kombinacja tak dobra, że w początkowych fazach nagrywania dla was filmu zapomniałem dać mu Metal Face, a i tak radził sobie bardzo dobrze. Tip to chyba najlepsza guma dla prawoskrętnych ataków. Track natomiast został użyty ze względu na swoje właściwości zmiany wysokości. Oczywiście to atak, więc zmiana między dwanaście a czternaście milimetrów w zupełności wystarcza. Jego jedyną wadą jest mała skuteczność w walce z dyskami lewoskrętnymi, ale przeciwko tym prawoskrętnym radzi sobie bardzo dobrze. Miejsce trzecie jest w teorii tak samo dobre jak czwarte. Vari R S R sto czterdzieści pięć R F jest jednak bardziej wszechstronny, ponieważ może się kręcić w obie strony, co rekompensuje wady Blitza. Średniej wysokości spin track z gumowymi elementami dodaje wagi i pomaga przeciwko szerokim lub niskim dyskom, a rubber flat działa doskonale niezależnie czy kręcimy Vari R S-em w prawo czy w lewo. Miejsce drugie to jedyny wheel z zestawienia, który nie jest z serii cztery D. Lightning l-drago B D sto czterdzieści pięć L R F.
O zaletach atakujących Lightning l-drago mówiłem niedawno w jego recenzji, którą oczywiście polecam sprawdzić, bo myślę, że wyszła mi całkiem fajnie, więc nie będę się tu zbytnio powtarzał. Natomiast zestawienie jego z B D sto czterdzieści pięć daje zaskakująco dobre efekty. Zwykle używany przy kombinacjach defensywnych, tutaj nie dość, że pomaga w ataku, to jeszcze dodaje sporo ciężaru, który jest przecież największą bolączką l-drago. Tip, na który postawiłem, to Left Rubber Flat. Jak sama nazwa wskazuje, najlepsza guma do lewoskrętnych dysków. Ale oczywiście częstsze, łatwiejsze do zdobycia tipy, takie jak Metal czy Rubber Flat, też znalazłyby tu swoje zastosowanie. Na koniec warto wspomnieć, że dzięki swoim właściwościom spin steelu potrafi wygrywać nie tylko wyrzucając przeciwnika z areny. Jest to więc najbardziej wszechstronne zestawienie z całej topki. Ale miejsce pierwsze to musi być typowy atak. Flash Orion G B sto czterdzieści pięć M F. Właściwie idealne zestawienie. Każda z części jest tu dla siebie stworzona. Flash w attack mode jest powszechnie uważany za najlepszy atakujący Fusion Wheel. Nałożenie na niego Oriona nie tylko wygląda zabójczo, ale też nieco wzmacnia jego potencjał, rozkładając ciężar na dwie atakujące końcówki. No właśnie, jeżeli mówimy o rozkładaniu ciężaru, to z pomocą przychodzi także track. G B sto czterdzieści pięć i jego metalowe kulki również rozkładają ciężar dysku w tych samych miejscach co Energy Ring i Metal Wheel. Całość tworzy na tyle dobry atak, że warto jako tipu użyć Metal Flat. Nie jest on może tak agresywny jak plastikowe tipy i nie ma może takiej przyczepności jak te z gumy, ale nadrabia to wytrzymałością. Jest ona bardzo istotna, bo o ile w większości atakujących dysków metalowej serii liczą się przede wszystkim pierwsze dwa, góra trzy uderzenia, tak tutaj wyautowanie lub przewrócenie przeciwnika może nastąpić dużo później. Także tym kozakiem kończę swoje zestawienie. Dajcie znać, jak wam się podobało i jakie są wasze ulubione ataki. Chętnie przetestuję ciekawe kombinacje. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie.